Zapewne nieraz ściągaliście na dysk komputera zdjęcia z aparatu czy też filmy z kamery. Po otwarciu folderu ujrzeliście zatem nic nie mówiące nazwy plików oznaczone ciągiem liter bądź cyfr. Możemy oczywiście ręcznie zmieniać ich nazwy, jednak w przypadku dużej ilości plików będzie to proces długotrwały. Użyjmy zatem darmowego narzędzia Rename Master, które nie wymaga instalacji na komputerze. Po lewej stronie okna programu wyszukujemy ścieżkę do folderu z plikami, których nazwy zamierzamy zmienić. Zawartość katalogu zostanie wyświetlona w głównej części aplikacji. Aby masowo zmienić nazwy plików, przechodzimy do zakładki Replace, po czym zaznaczamy opcję Name with. Program usunie domyślne nazwy plików, oczekując podania nowego tytułu. Po wpisaniu dowolnej frazy aplikacja informuje nas czerwonym kolorem o niezgodności pomiędzy plikami. Ich nazwy nie mogą być takie same, stąd też na końcu wypadałoby dodać jakieś oznaczenie. Dokonamy tego, klikając na niebieski przycisk strzałki otwierający okno zmiennych. Z dostępnych pozycji możemy wybrać m.in. zmienne rachunkowe, właściwości, rozmiaru, daty oraz wiele innych. Aby na końcu nazw dodane zostały kolejne numery plików, zaznaczamy pierwszą pozycję, określając, ile cyfr zostanie wyświetlonych. Po zaakceptowaniu przyciskiem Insert ujrzymy propozycję nowych tytułów. Podobnie możemy masowo zmieniać rozszerzenia plików, zaznaczając odpowiednio pozycję Extension with. Po dokonaniu wszelkich zmian pozostaje nam kliknąć na przycisk Rename, aby zmiany zostały zaakceptowane. Jeżeli chcemy przywrócić stan sprzed modyfikacji, wówczas klikamy w przycisk Undo. Program oprócz zastąpienia nazw oferuje możliwość dodania lub usunięcia wybranych fragmentów tytułu z jego początku lub końca. Więcej ciekawych poradników na portalu spryciarze.pl.